Jak działają systemy liczbowe w Pythonie? Język Python oferuje wbudowane funkcje do konwersji liczb między systemami liczbowymi. Możemy na przykład za pomocą gotowych metod bin, OCT bądź hex zamienić sobie liczbę, w tym przypadku 42, na jakąś w reprezentacji w innym systemie liczbowym. Dokładnie w systemie binarnym, ósemkowym i szesnastkowym. Nasze wyniki są tutaj nawet zaprezentowane z odpowiednimi prefiksami informującymi nas, w jakim systemie liczbowym mamy liczby. Jeśli chcielibyśmy to zmodyfikować i nie wyświetlać tych prefiksów, możemy w tym momencie zastosować sobie albo metodę format informującą jej, w jakim jesteśmy systemie, albo f-stringi, które również informują nas, w jakim systemie się znajdujemy. W tym momencie wyniki będą pozbawione już prefiksów. Jeśli natomiast chcielibyśmy przerobić wszystkie te inne formaty na system dziesiętny, to w tym momencie musimy zastosować metodę, która będzie nam wprowadzała, jaka jest liczba do zamiany oraz w jakim systemie aktualnie się znajdujemy. Wynikiem czegoś takiego będą w tym momencie przerobione nasze wartości na system dziesiętny.